Teraz on ma też...
Na cztery koła by miał napęd, to by się pobawił, nie?
On ma też dobrze, bo ma nowe opony jeszcze też.
Ale teraz jej dał tam.
Żeby nam starczyły do końca zimy.
Dawid się rozpędza.
Topu jednego nie ma.
Jednego, jo?
Postojówki, stopu, kurwa, wszystkiego.
Stycznego.
Ja.
Zero.
Kurde, nie pojedzie całego, nie? Bokiem. Obrót.
Ale Łukasz jechał.
Teraz ten.
Jo?
Dawid przeszedł całą. Tam jest ten moment taki, kurde, to. Tak bez śniegu.
Nic widać.
Weź, nie osłabiaj mnie w ogóle. Chyba może później, dobra?
Kropeczka. Za duży szefa by był, jo?
Ja to mam łysy, to w ogóle już bym tam z tyłu nie wyszedł. <laughs>
Po tej dziury przeszedł wodą.
Ja cię pierdzielę.
Co?
Da, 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 da.
Wyjebie w nas! <laughs>
Teraz mówisz.
Nie, bo tutaj ma ten. Bruzdy się zaczynają, nie?
No.